Jeden ważny pan profesor od ekonomii powiedział, mamy w Polsce osoby zarabiające powyżej 600 tysięcy złotych rocznie, a są też rodziny i osoby zarabiające rocznie 6 tysięcy. Takiej rozpiętości nie można tolerować. Czy zatem pan profesor proponuje, żeby osoby zarabiające 6 tysięcy rocznie zarabiały więcej? Nie, nie, nie. Profesor poparł wprowadzenie 50% podatku dla najlepiej zarabiających, bo, cytuję, to jest krok w dobrym kierunku, pewnie, że w dobrym, bo trudniej jest tak pokombinować, żeby mało zarabiający zarabiali więcej, a łatwiej jest zabrać bogatym. Trzeba sobie życie ułatwiać. Z tym, że wiara w to, że bogaci zapłacą te 50% podatku, a jeśli nawet zapłacą, wiara w to, że te pieniądze ujrzą ludzie biedni, udowadnia, że w polskiej nauce ekonomicznej nie obce są pierwiastki metafizyczne, czyli zjawiska nadprzyrodzone i niewyjaśnione. Później będą profesorowie roztrząsać kolejne niewyjaśnione zjawisko. Dlaczego tak dużo ludzi bogatych zameldowało się na stałe na Cyprze i zakłada firmy na Ukrainie, zamiast płacić podatki tu, w Polsce i tu tworzyć nowe miejsca pracy. Ale ma rację pan profesor, że tak wielkich rozpiętości nie można tolerować, dlatego należy zlikwidować i inne wielkie rozpiętości. Mamy w Polsce profesorów, ale mamy takich, co nawet stopnia magistra nie mają. Dlatego trzeba odebrać tytuły profesorskie i to będzie krok w dobrym kierunku. Są też laureaci Nagrody Nobla i są tacy, na przykład profesorowie, którzy Nagrody Nobla nie mają i nigdy nie dostaną. Należy więc odebrać Nagrody Nobla pani Szymborskiej i panu Wałęsie, bo takiej rozpiętości nie można tolerować. Równajmy w dół, byle ambitnie, byle ambitnie.